W dzisiejszym odcinku pokażę, jakie zakupiłam w tym roku róże z gołym korzeniem. Róże przyszły już kilka dni temu, 2 dni sobie spokojnie czekały w paczce, jak je otworzyłam, były jeszcze wilgotne. Następnie moczyły się w wodzie 2 doby. Minimalny czas, jaki powinny spędzić w wodzie zanurzone tak całkowicie, to jest od kilku godzin do jednej doby, ale jak będą też kilka dni w wodzie, nic im się zupełnie nie stanie. Róże zamawiałam w szkółce Floribunda i też zdjęcia pozwoliłam sobie zamieścić, bo nie mam jeszcze swoich zdjęć z tymi różami. Pierwsza to jest Judy de Obscure. Przepiękna róża, taka różowo-morelowa, bardzo mocno pachnąca, pachnąca wanilią. Następna róża to jest Dolce Vita. Zamówiłam ją w ilości 2 sztuk. To jest malutka róża, taka dorastająca do 60 cm, żółto-złota, pachnąca i bardzo obficie kwitnąca. Róża Thierry Marx, jak ją gdzieś kiedyś zobaczyłam u kogoś, to wiedziałam od razu, że w moim ogrodzie ona musi być. Jestem bardzo jej ciekawa, jak będzie wyglądała, czy rzeczywiście tak pięknie. Kolejna róża to róża Ballerina. Jest to jedna z 2 róż, które zamówiłam, które nie pachną, ale jest tak urocza i delikatna i dodatkowo kwitnie cały czas nieprzerwanie podobno. To wiedziałam, że w moim ogrodzie też dla niej będę miała miejsce. Kolejna przepiękna róża, bardzo mocno pachnąca, to róża Zamek Enik. Postanowiłam dokupić jeszcze jedną sztukę róży Herzogin Christiana. Jest to moja ulubiona róża, zdecydowanie najpiękniejsza róża w moim całym ogrodzie. Niestety zamówiłam ją 2 lata temu i dostałam bardzo słabą sadzonkę. Miała tylko jeden malutki pęd. Tak naprawdę myślałam, że ona nie przeżyje tego, ale już w pierwszym roku udało jej się zakwitnąć kilkoma kwiatkami. Zakochałam się w tej róży i postanowiłam w tym roku dokupić jeszcze jedną sztukę i posadzić ją w jednym z najładniejszych miejsc w moim ogrodzie. Dokupiłam też na moją mini rabatkę drugą różę paszminę. Też jestem zachwycona tą różą. Przepiękna, bezproblemowa. Kolejna róża to będzie nowość w moim ogrodzie, róża Elizabeth. Też gdzieś ją zobaczyłam, zachwyciła mnie ta różnorodność kolorystyczna na jednym kwiatku i dodatkowo pachnie cytryną i starymi różami, a ja takie zapachy lubię najbardziej. Róża Sophie Rochas. Zastanawiałam się nad nią, bo coś jest w tej róży takiego, że chciałam ją mieć. Nie do końca jestem przekonana, ale zobaczymy. Co mnie do niej przekonało, to to, że jest bardzo mocno pachnąca i ma bardzo ciekawe płatki. Nie mam takiej jeszcze róży postrzępionej. Bardzo podobają mi się róże takie złote, musztardowe. Nie wiedziałam, którą różę wybrać i tutaj pan właśnie ze szkółki Floribunda mi polecił różę Patrick Devedjian. To jest chyba jedyna róża, którą kupiłam z czyjegoś polecenia, nie widząc jej wcześniej. Ważne dla mnie było to, że jest zdrowa i że jest mocno pachnąca i to już mi wystarczy. Przepiękna róża, taka morelowa, herbaciana, róża Versini, mocno pachnąca o aromacie moreli, brzoskwini, Szczerze to nie pamiętam, dlaczego ona się znalazła na liście róż do zamówienia. Ta lista była bardzo mocno okrojona. Oczywiście chciałam dużo więcej odmian. No, czymś musiała gdzieś mnie zaskoczyć. Zobaczymy. I już ostatnia różyczka, zamówiona tak dosłownie na sam koniec, gdzieś ją z córką zobaczyłyśmy, bardzo nam się spodobał ten układ płatków i taki kolor fioletowo-różowo-morelowy, takiego koloru też jeszcze nie mamy u siebie. A dodatkowo jest to mała róża i świetnie się sprawdzi w doniczce, więc akurat do mojego ogrodu, w którym miejsce mi się już skończyło. Jeszcze bardzo miła niespodzianka, w gratisie dostałam różę Akropolis. Niestety też nie jest pachnąca, ale podobno kwitnie nieprzerwanie do samych mrozów. Dodatkowo ma wąski pokrój i ja to też lubię w różach. I niesamowitą zmienność kolorystyczną. Bardzo mi przypomina różę Ksenię. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Przejdę teraz do części praktycznej. I tutaj mamy bardzo dużo szkół na temat tego, jak sadzić róże z gołym korzeniem. Sama jak kiedyś tego nie wiedziałam i próbowałam oglądać różnych specjalistów, jak sadzić róże z gołym korzeniem, to naprawdę miałam mętlik w głowie. Niektórzy mówili, żeby korzenie ciąć, żeby nie ciąć, krócej, dłużej. Tak samo było z częścią nadziemną, zwłaszcza na jesieni. Jedni mówią, żeby tego absolutnie nie ruszać, drudzy mówią, żeby ściąć. Tak samo z nawożeniem. Niektórzy dają nawóz, obornik, niektórzy mówią, żeby w ogóle absolutnie tego nie dawać, bo tylko wtedy róża się może przyjąć w 100%. I powiem szczerze, że ja miałam bardzo duży mętlik w głowie. Sama nie wiedziałam, jak mam te róże sadzić. I powiem tak, naprawdę trudno jest posadzić różę źle, tak żeby się nie przyjęła. Jest kilka takich zasad, które powtarzają się u wszystkich po kolei, więc ja się tego trzymam sztywno. Na pewno trzeba korzenie przyciąć. To, na jaką długość to przytniemy, nie jest takie bardzo ważne. Może być, niektórzy mówią na długość ręki, żeby skrócić korzenie o 1/3, ale tak naprawdę korzenie muszą być na tyle długie, żebyśmy mogli je swobodnie ułożyć w naszym dole, żeby nam się nic nie podwijało. Ja sobie ścinam tak właśnie na długość ręki mniej więcej. Jeśli widzimy, że jakieś korzenie są uszkodzone, to oczywiście też je obcinamy. Jeśli chodzi o skracanie pędów, to tutaj są dwie szkoły. Jedna mówi, żeby w ogóle absolutnie na jesień tych pędów nie skracać. Natomiast niektórzy zalecają ścinanie pędów na około 20 cm albo tak mniej więcej o połowę. Do mnie róże przyjechały z dosyć krótkimi pędami, ale jak gdzieś zobaczę, czy uszkodzone, czy jakieś właśnie dłuższe, to na pewno też je skrócę. Trzeba pamiętać, żeby dołek był troszkę większy niż nasza sadzonka. Ja stosuję ziemię tylko taką ze swojego ogrodu. No jak mi zabraknie, to wiadomo, że muszę, czy będę sadziła w doniczkach, to będę musiała skorzystać z ziemi takiej ze sklepu, ale ta ziemia nie może mieć żadnej dawki nawozu. Na samo dno można dać garstkę jakiegoś obornika granulowanego, ale tak, żeby nie dotykał do korzeni, ale w zupełności wystarczy ziemia zwykła z naszego ogrodu, będzie na ten moment najlepsza.
A na jakiej głębokości trzeba sadzić róże z gołym korzeniem? Tutaj też jedni powiedzą troszkę wyżej, jedni troszkę niżej. Ja to sobie wypośrodkowuję i sadzę róże na równi z ziemią, czasami nawet troszeczkę wyżej, zwłaszcza tam, gdzie mam ściółkowane rabaty korą i wtedy ta róża nigdy nie jest i tak odsłonięta. Ja nie mogę głęboko sadzić róż, dlatego że mam ziemię gliniastą, ale jak ktoś ma piaszczystą ziemię, to jak najbardziej można takie 3 cm pod powierzchnią sadzić i to będzie dla nich lepsze. Warto sobie położyć jakiś patyk, żebyśmy wiedzieli, jaki mamy poziom i do tego patyka ustawiamy sobie szyjkę równo i wtedy jesteśmy pewni, że róża będzie dobrze posadzona. Zasypujemy sobie nasz dołek, pamiętając, żeby ziemia była miałka. Jak mamy jakąś zbryloną ziemię, to warto sobie ją szpadlem troszeczkę rozluźnić. Jeśli sadzimy różę na miejscu, gdzie wcześniej rosła kilka lat już róża, to warto sobie całą ziemię wymienić na nową, dlatego że jest już ona wyjałowiona i róże ciężkie miałyby w takiej ziemi start. Ziemię mocno ugniatamy, żeby było jak najmniej wolnych przestrzeni pomiędzy korzeniami. Za chwileczkę jeszcze ją zalejemy wodą. Ja sobie robię taki dołek, żeby ta woda mi się gdzieś tam nie wylewała naokoło, zwłaszcza że ta woda u mnie wsiąka troszeczkę wolniej. Pamiętamy, że jak będziemy lać wodę, to takim mocniejszym strumieniem. Oczywiście powinniśmy jej nalać około 5 litrów, a nawet całą konewkę. Ja sobie tutaj leję jedną porcję, ona wsiąknie, leję sobie drugą. Już zostanie nam tylko okopczykowanie róży. Jest to bardzo ważna część i nie możemy na pewno jej pominąć, bo nieobsypany krzew łatwiej nam przesycha i może powstać ryzyko niestety nieprzyjęcia się róży. Oczywiście kopczyki chronią również przed mrozem. Na początek wystarczy takie 15 cm. Ja sobie usypuję kopczyk z ziemi, ale i dodatkowo z kory. Później przed samą zimą ten kopczyk troszeczkę zwiększę. Ja tej róży już nie będę przycinała, ona i tak miała krótkie pędy, a jak mi przemarznie, to będę miała po prostu z czego ją ciąć. Następną różę sadzę sobie w donicy. Mam takie duże styropianowe donice, które zrobił mi mąż. Bardzo fajnie one się sprawdzają. Myślę, że róże tutaj też będą sobie dobrze zimowały, będą miały ciepło. Oczywiście kopczyk też będzie trzeba im usypać. Tutaj musiałam użyć niestety ziemi takiej ze sklepu. Nie mam jak z ogrodu, nie mam skąd sobie wykopać tej mojej gliniastej ziemi, ale u mnie w doniczkach również róże bardzo dobrze rosną, więc myślę, że tutaj też nie będzie problemu. I tak sadzę sobie kolejne róże, pamiętając o tych głównych zasadach: przecinanie troszkę korzeni, duży dołek, bez żadnych nawozów i dobre nawodnienie. Tutaj na tej róży widać właśnie, jak jest podwinięty korzeń, mimo że on jest taki troszkę grubszy, to i tak go musimy ściąć. Ale to była chyba jedyna róża, która miała taki korzeń, tak to wszystkie miały naprawdę bardzo ładne, proste korzonki. Mi udało się posadzić wszystkie róże, na które miałam przygotowane miejsca. Niestety zostało mi kilka róż Którymi na ten moment nie mam co zrobić, bo nie mam jeszcze zrobionych kolejnych dużych donic i wiem, że to jest problem nie tylko mój, co zrobić z tymi różami, na które w tym momencie nie mamy miejsca, albo z takimi różami, które będziemy mogli posadzić dopiero za miesiąc czy za 2 tygodnie, co z nimi zrobić. Takie, które będziemy chcieli posadzić już niedługo, warto zadołować, czyli robimy sobie jakiś duży dół i wszystkie naraz róże, które mamy, wrzucamy sobie i przysypujemy je ziemią. Natomiast jeśli mamy takie róże, które będziemy chcieli przesadzać na wiosnę, możemy je posadzić do donic i donice postawić gdzieś nawet na tarasie przy ścianie, żeby miały troszeczkę cieplej, albo możemy je posadzić do donic i zadołować. To byłby najlepszy sposób, ale też możemy po prostu posadzić gdzieś w jakimś wolnym miejscu. Ja chyba tak zrobię, że posadzę je sobie na moją tą nową rabatę, bo tam mam troszkę wolnego miejsca, dopiero na wiosnę będę tą rabatę obsadzała. Tutaj na zdjęciu widać różę Dolce Vita. One miały najbardziej bujne korzenie. Też nie wiedziałam za bardzo, jak je przyciąć, bo się z takimi korzeniami jeszcze wcześniej nie spotkałam, więc też je przycięłam na długość ręki i mam nadzieję, że będzie ok. Tutaj widać jeszcze sadzonki, które mi zostały do zasadzenia. Przepiękne przyszły te wszystkie sadzonki, naprawdę i pędy, i korzenie. No Floribunda jest jedną z moich ulubionych szkółek i tak samo od pana Grzegorza Chyżego też nigdy się na tych różach nie zawiodłam. Dwie moje ulubione szkółki. A tutaj już widać różę Spirit of Freedom. Ta róża zaszalała w tym roku, ona została tutaj posadzona z gołym korzeniem i wyrosła na 3 metry długości. Ja będę tą różę prowadziła jako różę pnącą i teraz jest świetny czas na to, żeby te pędy wszystkie poprzyginać jak najbardziej w poziomie. Te pędy są jeszcze bardzo giętkie, więc łatwo nam jest je przyginać. Tak naprawdę w tych wszystkich nowych moich różach powinnam pędy pościnać bardzo nisko, żeby róża wypuściła nowe, grubsze, ładniejsze te pędy, ale przy niektórych różach nie ma takiej potrzeby, bo niektóre różyczki naprawdę mnie zaskoczyły swoim wigorem i wcale nie wyglądają jak róże po pierwszym sezonie. I tutaj z tych kątów liściowych róża sobie powypuszcza nowe, malutkie, króciutkie pędy zakończone kwiatami i za 2 lata tutaj powinnam mieć piękną, wielką ścianę pachnących i przepięknych kwiatów, bo róża Spirit of Freedom jest naprawdę przepiękna. Tutaj widać jej kwiaty, to są zdjęcia zrobione z dzisiaj. Na szczęście pogoda mi dzisiaj pozwoliła troszkę w ogrodzie popracować, było bardzo przyjemnie, ale już dopadł mnie zachód słońca, niestety jest już coraz szybciej ciemno. Jutro też mnie czeka jeszcze troszkę pracy, ale wiem, że ma być piękna pogoda. Ja dzisiaj się już będę żegnała. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.